Startujemy na wyprawę!
Razem z Adiboo lećmy po przygody, razem z Adiboo poznajmy odpowiedzi, razem z Adiboo w podróż pełną wrażeń, razem z Adiboo.
Na pokład zapraszam!
Jeśli prawdę pragniesz znać, pytasz czemu, co i jak. Wiedza to twój nowy świat.
Nasza misja Ziemia!
Razem z Adiboo lećmy po przygody, razem z Adiboo poznajmy odpowiedzi, razem z Adibu podróż pełną wrażeń, razem z Adiboo.
Adibu. Misja Ziemia.
Teleportacja! Do czego służy koralowiec? Dziwne, że nie ma tu młodych rybek. Duże rybki są tego samego gatunku.
Nie wiesz, Adibu? Nigdy nie doczekasz się młodych rybek.
Dlaczego?
Bo twoje rybki to dwa samce. Mogą być tatusiami. Aby były młode, potrzebne samiec i samica. Chcesz zobaczyć młode rybki?
A wiesz, gdzie są?
Tak, w koralowcu.
Lećmy! Kierunek Ziemia!
A raczej ocean! Robitoku, lecimy!
Ej, ej, co się dzieje? Zaraz poczekajcie na mnie. Gotowi do nurkowania?
Tak! Proszę bardzo.
Koralowce są piękne. Do czego służą?
Tworzą bogaty ekosystem. Żyje tu wiele gatunków ryb i roślin. I tu znajdują pożywienie.
O, nie widzę tu żadnych rybek, a ty?
To normalne, pewnie przestraszyły się statku.
Schowały się w koralowcu. Ale gdy się zmakrominiaturyzujemy, wkrótce się pojawią.
Makrominiaturyzacja! Są! Możemy zobaczyć rybki.
Koralowiec to duży dom, w którym żyją różne rodziny rybek.
Tak, ale nie tylko. Stanowi także wspaniałą barierę ochronną.
Popatrzcie, ryba chirurg. Tego samego gatunku co nasze.
Widziałaś młode rybki? Gdzie one są? Gdzie są?
Przestań skakać, Adibu. Ta płynęła sama.
Może wyjdziecie i przyjrzycie się z bliska. Na pewno znajdziecie ikrę między rozgałęzieniami koralowca. O!
Wybierzesz się z nami, Robitoku?
E, raczej zostanę tutaj. E, pa, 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 w morskich głębinach. Pa, pa, pa. Na dnie oceanu.
Zobaczcie! Jest ikra! Znalazłam całą kolonię! Nie! Bert, nie dotykaj ich. Twój zapach może odstraszyć matkę. Są miękkie i bardzo delikatne.
O nie, patrz!
To ich matka! Schowajmy się, szybko!
Robitoku!
O, e, ty, pa, pa, o.
Ratunku!
Co się dzieje? Nie ruszać się, już płynę. Będzie niespodzianka.
Dzięki, Robitoku. Jeszcze chwila, a zjadłaby nas.
Nie, nie ma obawy, nie skrzywdzi was. Martwi się o swoje młode. Ona tylko próbowała ich bronić. O! Spokojnie, jak mówiłem, te ryby nie są niebezpieczne. Naprawdę. O, ja te...
Robitoku, przypłynął ogromny żółw. Zaraz zje rybie jajeczka.
No nie, ikra jest bezpieczna, chroni ją koralowiec.
No to czego on szuka?
Myśli, że statek to meduza. Robitoku, wyłącz światła, bo zaraz cię połknie.
Co? Na zardzewiałe śrubki? O, rety? Nie! Goni mnie żółw! O! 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 Znam tylko jeden sposób, żeby zostawił mnie w spokoju. Porządnie go przestraszyć. Makrominiaturyzacja! O, o, o mały włos. O, o.
Śpiesznie, Robitoku!
Uff. Wracajmy jak najszybciej do statku.
Dobry pomysł, Adibu.
Cieszę się, że znaleźliśmy ikrę, lecz chciałbym zobaczyć młode rybki.
Wrócimy tu, gdy się wylęgną.
Niespodzianka!
Patrzcie, młode rybki!
Jakie słodkie!
A teraz wracamy na Celestę.
Co ty wyprawiasz, Bert? Tutaj mamy dwa samce, a żeby były dzieci, potrzebny samiec i samica.
Bert im opowiada o naszych przygodach wśród koralowców.
To wspaniały pomysł. Zapewnić wam akompaniament muzyczny.
O nie!
La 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 wśród koralowców, la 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 na dnie oceanu. No Adibu, już wiesz, do czego służy koralowiec?
Tak, jest domem dla wielu gatunków morskich stworzeń.
Schronieniem przed drapieżnikami i miejscem do składania ikry.
I miejscem do składania ikry.
Pa, pa!
Pa, pa!
Pa!
Wersja polska Studio Publishing.